Historia Zakładu Ubezpieczeń Społecznych sięga lat 30. XX wieku. Wałbrzyski oddział ZUS działa nieco krócej, jednak również zapisał się na kartach historii kolosa odpowiedzialnego za ubezpieczenia społeczne. Zaledwie w styczniu bieżącego roku został otwarty jeden z najnowocześniejszych budynków ZUS-u w Polsce. Mimo tego, że nowa siedziba działa od 2 miesięcy, to oficjalne otwarcie nastąpiło dopiero teraz.
Wprawdzie już kilka tygodni tu gospodarujemy, ale 27 luty 2012 będzie takim znaczącym dla historii tego budynku i myślę, że również oddziału momentem. Wprawdzie obiekt administracyjny to nie nowa szkoła, nie szpital, nie nowa droga, ale zapewniam Państwa, że przez dużą część klientów i pracowników wszystkich był od dawna oczekiwany.
Tradycyjnie nastąpiło poświęcenie obiektu.
Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Teraz akt pokropienia wodą święconą nas i całej tej wspaniałej budowli. Jeszcze raz dziękuję Panie Prezesie i wszystkim za...
Prezes już tu jeden tu
Jest tylko prezes. To właśnie, to ja mu ściskam tą dłoń. Dziękuję bardzo.
No Nie, nie.
Do części czy tylko tak
Całe, każdy weźmie swój.
Weźmie swój ZUS?
Tam.
Proszę, proszę, proszę.
Nie, to Tak.
Jest dobrze?
Raz, dwa, trzy, cztery.
Każdy bierze.
Tak. Otwarte!
Ja mam dwa ZUSy nawet.
Trzeba drugi zbudować, pani.
Na oficjalnym otwarciu nowej siedziby wałbrzyskiego ZUS-u pojawiło się wiele osób zarówno z ław sejmowych, jak i innych instytucji. Nie zabrakło również prezesa Zakładu Ubezpieczeń Społecznych Zbigniewa Derdziuka.
Nie stać nas na budowanie byle czego. A też Polacy mają prawo, żeby być obsługiwani w godnych warunkach. Więc bardzo jestem dumny, że nasza instytucja ma najładniejszy, najnowocześniejszy budynek w Wałbrzychu. I wierzę, że on będzie ludziom służył, dlatego że zarówno służy przede wszystkim naszym klientom. Jak klient przyjdzie do takiej sali, to zobaczy, że wszystko ma pod ręką. Jeśli chce pójść do lekarza, to czeka w godnych warunkach. Ma zapewnione wszystkie ciągi komunikacyjne i z jakimkolwiek, przecież do nas tacy przychodzą różnym stopniem niesprawności, bez problemu może się tutaj przemieszczać. Ale też musi służyć naszym pracownikom, bo my jesteśmy tą instytucją, która jest na froncie. Jeśli wszystkie zmiany, które się dokonują w systemie, a muszą się dokonywać, bo zmienia się Cywilizacyjnie Polska, bo żyjemy dłużej, bo mamy mniej dzieci, mamy wiele innych wyzwań, to my musimy to naszym klientom wszystkim tłumaczyć.
Od momentu rozpoczęcia starań o wybudowanie nowoczesnego budynku do czasu jego ukończenia minęło 10 lat. Pierwsze podwaliny pod budowę zostały rozpoczęte w 2009 roku.
Budynek, w którym się znajdujemy, jest tak zorganizowany, by klienci mogli ze wszystkimi sprawami przyjść w jedno miejsce. Znajduje się to właśnie sala, wspólna sala obsługi klientów, gabinety lekarzy orzeczników, nowoczesna składnica akt i co najważniejsze, o co zawsze klienci mieli do nas pretensje, parking na 140 miejsc.
W trakcie prezentacji i przemówień pracownicy ZUS-u potwierdzili jeden fakt, że dysponując danymi mieszkańców, wiedzą o nich być może więcej niż służby policyjne.
Pozwolę sobie powiedzieć, że ponieważ my tutaj w ZUS-ie wszystko o wszystkich wiemy, a pan prezydent dzisiaj obchodzi swoje urodziny, a jeszcze w tym tygodniu swoje imieniny, to pragniemy panu wręczyć symboliczną różę z najlepszymi życzeniami.
Wałbrzyski oddział ZUS, o czym niejednokrotnie podkreślali rozmówcy, należy do największych pracodawców w Wałbrzychu. Według deklaracji pracuje w nim około 1300 osób, z czego 85% załogi stanowią kobiety.
ZUS jest jednym z największych pracodawców w mieście. Trzeba powiedzieć, że jeśli stworzyliśmy szansę i pomocy dla interesantów w takich pięknych warunkach, to jednocześnie stworzyliśmy szansę dla ponad 1300 pracowników do pracy w godnych, właściwych warunkach. To też ma znaczenie. To jest ważne dla miasta, dlatego że ZUS w Wałbrzychu jest postrzegany jako solidny, dobry pracodawca w dobrych warunkach. Cieszę się, bo to buduje zaufanie również dla instytucji państwa.
Jerzy Gajos podkreślił, że tylko w 2011 roku Wałbrzyski oddział ZUS przyjął ponad 600 tysięcy klientów, a z kolei długość półek z dokumentacją szacuje się na około 20 km długości.